Cześć, tu Borg, Retrogralnia, a dzisiaj gra Bubble Bobble. Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj po raz pierwszy Retrogralnia bierze udział w cyklu Multi Platform Games, gdzie różni youtuberzy ogrywają te same gry na różnych platformach. Tak się akurat składa, że udało mi się trafić na grę Bubble Bobble. Grę, którą pewnie znacie. Jest to gra, która została wydana w osiemdziesiątym szóstym roku przez firmę Taito jako, jako, jako gra automatowa. Potem doczekała się konwersji na praktycznie wszystkie systemy. Zarówno można zagrać nią na Atarynce, oczywiście Atari S T, na Amidze pięćset, na Commodorce, na Commodorku, także na N E S-ie. A ja dzisiaj zagram dla Was w nią na Spektrumie. Akurat specjalnie wybrałem tą wersję spektrumową, bo byłem ciekaw, jak będzie brzmiać, brzmieć muzyka na tej wersji. Specjalnie też uruchomiłem tą grę na Spektrumie plus dwa, który już posiada układ dźwiękowy, bo wiadomo, że pierwsze Spektrumy praktycznie dźwięków nie miały. No to dobra, zobaczmy, jak się gra prezentuje. Oczywiście trzeba wybrać rodzaj sterowania. Tutaj jest to Kempston, bo oryginalnego joysticka Sinclairowego oczywiście nie posiadam. Uruchamiamy, uruchamiamy grę i patrzymy, czy jest dźwięk. Trochę trzeba poczekać. Tak, jest dźwięk. Na szczęście jest dźwięk. Powiem Wam, że dosyć długo szukałem wersji na Spektrumach tej gry, która posiadałaby dźwięk, ale w końcu się udało. Dobra. No, co mogę powiedzieć? O, mogę powiedzieć, że mi się znowu spaprał, <laughs> że znowu się spaprały sprite'y. To już mi się raz zdarzyło. Kurczę, niestety muszę grę uruchomić, uruchomić znowu od nowa. No niestety, kurde, jak widzicie, gra z dźwiękiem na moim Spektrumie mm, nie za bardzo chce poprawnie chodzić. Także posłuchajcie sobie przez chwilę dźwięku, tego ładnego dźwięku, a ja za chwilę gierkę uruchomię e, niestety w trybie zwykłego Z X Spectruma, tego nie posiadającego zwykłej muzyczki. No ale jak możecie usłyszeć, muzyczka jest całkiem spoko i gra na pewno bierze, bierze, że tak powiem, układ dźwiękowy i obsługuje go całkiem sprawnie. No niestety akurat ta wersja, którą posiadam, nie chce mi się poprawnie uruchomić tym Spektrumkiem. Dobra, resetujemy Spectruma, uruchamiamy go w trybie zwykłego Z X-a. No, grę udało mi się uruchomić niestety bez dźwięku, ale to nic.
Jakoś to przeżyjemy. Jak widzicie, są pewne ograniczenia wynikające z obsługi grafiki na Spektrumie, czyli nasz Bob lub Bub, to jest raczej, to jest raczej Bob. Jest czarno-biały, a właściwie czarny, no ale nie jest to nic strasznego, to w zupełności nie przeszkadza w grze. Gra się całkiem przyjemnie, bardzo responsywnie. Kolejny poziom zaliczony. No, jeszcze tylko zejdę. Tak jest. Do wyjścia. Gra się całkiem przyjemnie. No, oprócz tego, że nie ma muzyczki, ale to jest akurat, mówię, no naprawdę moja wina. Normalnie mógłbym spokojnie tą grę z muzyką, kurczę, odpalić, tylko akurat ta wersja coś mi się nie chce y, uruchomić. Pewnie dlatego, że korzystam z, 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 z emulatora magnetofonu, emulatora, o, ostatni ludzik mi uciekł, emulatora stacji dyskietek na Spectruma, kurczę, na kartę E C F i być może jest on troszkę niekompatybilny. Aj! No dalej Holender nie idzie. Ostatni dureń. No jest. Jest mój. No. Dobra, udało się. Być może jest pewna niekompatybilność między w tych, tych maszynkach. Potem może spróbuję jeszcze, jak kiedyś przyjdzie Wojtek, uruchomić ten, tą grę na, na innym komputerku. To jest komputerek już wyprodukowany nie przez Sinclaira, tylko przez, przez Amstrada. Być może, być może też to jest powód pewnej niekompatybilności. No naprawdę trudno powiedzieć. Spektrumów było jednak troszkę wersji i to nigdy tak do końca, kurczę, nie wiadomo, nie wiadomo co z tym jest. No, w porównaniu do Amigi, do Commodorka, no gra jest po, przede wszystkim e, mniej kolorowa, natomiast absolutnie nie, nie traci na grywalności. Tutaj mogę powiedzieć, że wszystko jest w porządku. Gra się w to tak samo dobrze jak na każdej innej platformie.
No, kolejna plansza zaliczona. Już tak korzystając z okazji, że, że jestem na wizji, są w sumie dwie sprawy. Dwie? Na pewno jedna, o której chciałbym wspomnieć. Po pierwsze, jest to akcja, którą organizuje porywacz zwłok, akcja, kurczę, aj, akcja wysyłania e, ładnych pocztówek retro do pana Marka, człowieka, który produkuje stację dyskietek, e, który przerabia stację dyskietek, tak by działały one z Amigą. Kurczę, przegrałem. Ma on akurat kłopoty zdrowotne i przydałoby mu się po prostu podnieść go na duchu, ale to tak generalnie zobaczycie na, możecie zobaczyć na kanale Porywacza Zwłok, o co chodzi. Link się Wam zaraz tutaj pojawi na ekranie w karcie. Druga sprawa to to, jaką kolejną grę będzie można zobaczyć w cyklu Multi Platform Games i mogę Wam zdradzić, że będzie to Arkanoid i my jako Retrogralnia będziemy ten Arkanoid odpalali na dosyć ciekawym sprzęcie. Mam nadzieję, że będziecie mile zaskoczeni. Cykl oczywiście, o, jak widzicie, coś, co tu się dzieje? <laughs> Niestety Spektrum czasami nie daje rady. Albo to był jakiś element gry, którego nie zauważyłem. A cykl ten oczywiście rozpocznie się już za kilka dni, pewnie yy, podczas weekendu. Także co? Ja mogę Wam powiedzieć, że gra na Spektrumie jest super. Powiem wam, że jedna z bardziej grywalnych gier na Spectruma. Jak teraz będę chciał uruchomić coś na Spectruma, w co da się grać i <laughs> da się grać sensownie, a powiem Wam, że czasami są z tym problemy na Spektrusiu, to ze spokojem uruchomię Bubble Bobble czy Bubble Bobble i wszyscy będą zadowoleni. To co? Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału, do pozostawienia, kurczę, komentarza, do postawienia łapki w górę. Obejrzyjcie inne filmiki z tej serii i z innych serii. Oczywiście pozdrawiam Was, Borg, Retrogralnia.